Cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kucyk, mamy niedzielę, a to oznacza, że pora na kolejny odcinek w kilku słowach. Serii, w której prezentuję wam gry, filmy i seriale. I właśnie dzisiaj pragnę przedstawi- przedstawić wam serial Lucifer. Jest to produkcja telewizji Fox. Mówi o diable, któremu znudziło się władanie nad piekłem i postanowił przenieść się do miasta aniołów, czyli Los Angeles. Diabeł przyjmuje imię Lucifer Morningstar i jest właścicielem jednego z klubów nocnych w Los Angeles. Jak się okazuje, ma koneksję z wieloma osobami, z którymi zawarł przysłowiowy pakt z diabłem. Posiada on liczne umiejętności, między innymi potrafi wyciągnąć ze swoich rozmówców ich najskrytsze, najgłębsze pragnienia, ich, można by powiedzieć, grzechy i potrafi to wykorzystać przeciwko nim. Na jednej ze swoich imprez e, rozmawia ze swoją dawną znajomą, z którą właśnie e, owy pakt zawarł. Niestety podczas ich rozmowy zostaje ona śmiertelnie raniona kulą. Oczywiście naszemu Lucyferowi nic się nie dzieje, gdyż jest nieśmiertelny. Postanawia on jednak znaleźć winowajców tych, którzy zabili tę kobietę, ponieważ sam uważa się za, za osobę, która wymierza karę, jednakże przy tym jest sprawiedliwa. Podążając tropem tej sprawy, Lucifer poznaje piękną panią detektyw, z którą chce współpracować, aby znaleźć złoczyńców, którzy dopuścili się tego czynu. Nasz diabeł w tym serialu wcale nie przypomina diabła. Oczywiście skrywa swoją prawdziwą tożsamość pod e, ciałem człowieka, jednakże jego zachowanie rozwija się, jego przemiana w trakcie trwania serialu zbliża go bardziej do człowieka niż właśnie do demona. Nasz Lucyfer potrafi rzucać specjalne uroki na, na wszystkich w zasadzie ludzi, jednakże z płcią piękną idzie mu dużo lepiej. Mam tu na myśli, że wszystkie kobiety, które wokół niego się znajdują, mają w zasadzie ochotę uprawiać z nim seks, poza naszą panią detektyw. O dziwo, która jest odporna na jego urok i bardzo to naszego bohatera głównego wkurwia po prostu. Nie chciałbym wam tu spoilerować, ale nasz Lucyfer z biegiem wydarzeń robi się śmiertelny. Tak jak wcześniej nie można było go zabić, tak teraz krwawi i czuje ból. Serial ogląda się naprawdę dobrze. Chce się tak naprawdę dowiedzieć, co w kolejnym odcinku się zdarzy. W każdym odcinku mamy inną sprawę, inną zagadkę do rozwiązania, gdyż Lucyfer postanawia współpracować z panią detektyw nad różnymi mm, sprawami. Lucyfer zdaje się osobą miłą, komiczną. E, naprawdę można go polubić i troszeczkę zabrakło mi tutaj jego prawdziwego ja. Oczywiście są sytuacje, w których pokazuje swoje prawdziwe oblicze i się wkurza i naprawdę jego wtedy osoba, która przed nim staje, nie ma łatwo i najczęściej ląduje martwa. Jednakże po diable można by się spodziewać większej porywczości i agresji. Tymczasem on wydaje się normalną osobą, charyzmatyczną oczywiście, ale za mało demoniczną.
Moi drodzy, serial chyba ma już ponad rok. Tak jak mówię, leci na stacji Fox, również w Polsce. Kończę oglądać pierwszy sezon i póki co jest nieźle. Zabrakło kilku rzeczy, ale ze szczerym sercem mogę polecić wam ten serial. To było wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek w kilku słowach. Zapraszam już za tydzień w najbliższą niedzielę. Trzymajcie się, na razie.